3, 4, 5 i próbował się urwać z okrążenia. Zwiększał promień rażenia lancą poprzez właśnie uchwyt na tylcu. I zaraz to zobaczymy. Lanca ma długości około 3 metrów, więc ten promień rażenia jest spory. I proszę zobaczyć, jak to wyglądało. Proszę o klaski, bo to trzeba mieć naprawdę silną rękę. Lancą można było wyrzucić również drugiego jeźdźca z siodła. Więc na komendę trenowano to drzewcem bij. I tutaj może Michał pokaże, jak tym tutaj tylcem jeszcze broni, tak. To było, i tu było uderzenie teraz drzewcem bij.